Cześć, witamy Was dzisiaj w specjalnym odcinku, specjalnym gościem. Gościmy Ewelinę, moją fizjo-sister, <laughs> z którą mam przyjemność na co dzień pracować.
Jej! Witam. <laughs>
Ewelina jest fizjoterapeutką i generalnie specjalizuje się w
Bólach głowy.
w bólach głowy i tego właśnie będzie dotyczył ten odcinek.
<laughs>
Mam nadzieję, że będzie on przede wszystkim przydatny, nie tylko dla lifterów, ale w ogóle dla wszystkich, więc zostańcie, mam nadzieję, że dowiecie się co nieco. Bóle głowy, coś co na pewno każdy z nas kiedyś w życiu przeżył. Jest to też jedno z najczęstszych, jedno z najczęstszych powodów wizyt u lekarza pierwszego kontaktu, którzy często po prostu nie za bardzo oddają temu, co można z tym zrobić, przepisują leki przeciwbólowe i skupiają się po prostu na tym, żeby ten ból zlikwidować, a tak naprawdę jest kilka bólów głowy. O tym może Ewelina opowie bardziej.
Tak, tak. No ogólnie na pewno każdy słyszał o migrenie. E, i tutaj szczególnie kobiety, e, tak migrenowo bardzo mocno cierpią. E, tak naprawdę migreny stanowią w zasadzie około dwadzieścia procent wszystkich bólów głowy, więc, e, więc nie jest to jakoś bardzo dużo. Natomiast duża większość, czyli siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent, nawet się mówi czasami w niektórych badaniach o dziewięćdziesiąt procent, no ale powiedzmy, że te siedemdziesiąt procent są to napięciowe bóle głowy, czyli po prostu bóle głowy spowodowane napięciem, e, nadmiernym napięciem mięśni wokół czaszki. Tych rodzajów jest dużo więcej, no ale co? No właśnie, więc mamy ten napięciowy ból głowy, który jest, e, w zasadzie, e, każdy z tych innych rodzajów będzie na pewno miał tą komponentę napięciową, dlatego że bardzo dużo się stresujemy w obecnym świecie i jeszcze w tym naszej sytuacji obecnej. Eee, no, tak.
No właśnie, to jest idealne do obecnej <laughs> sytuacji. Więc co, przede wszystkim migrena e, to jest dużo rzadszy tak naprawdę objaw, towarzyszy temu e, światłowstręt.
Mhm. Nie zawsze. Nie każda migrena przebiega z aurą. E, w zasadzie dużo mniejsza część. Aura, czyli to, co, to, co wspomniałaś, światłowstręt, jakiś dźwiękowstręt, ogólnie, e, takie silne, e, silne takie odczucia układu nerwowego, bo tym w zasadzie to jest po prostu, że ten układ nerwowy jest przebodźcowany.
Mhm.
Em, no i w zasadzie migrena najczęściej występuje po jednej stronie, jest to bardzo silny ból głowy. E, tak naprawdę etiologii, czyli przyczyny, e, nie znamy nadal do, do końca. Wszystko jest to bardzo kompleksowe i złożony, złożony, ym, złożony ból, na pewno na który też wpływa napięcie i dlatego nie warto się poddawać i też jakby trzeba eliminować inne rzeczy.
Mhm. Mhm. W leczeniu e, migren, jeżeli to jest taka prawdziwa migrena, tutaj już powiedzmy fizjoterapeuta i taka terapia da coś nam, czy bardziej mniej?
Tak. Da, da, ale dużo mniej, tak.
No. Dużo mniej, dużo bardziej można się zgłosić do dietetyka, prawda?
Dużo mniej.
I eliminacja różnych pokarmów, które mają tak naprawdę później wpływ na nasze bóle głowy, to też jednak Się zdarza.
Tak, tak, tak. Tak.
Wiadomo, alkohol, wszelkie jakieś używki, papierosy, tego typu rzeczy, ale dużo takich rzeczy, wiecie, pszennych, e, generalnie serio z glutenem, serio, e, pszenne rzeczy, jakieś orzechy i takie typowe rzeczy, co powiedzmy dużo osób jest na nie uczulone, bardziej takie alergeny typowe.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm. Mhm. Ta rzecz teraz dosyć, e, modna w zasadzie od jakiegoś czasu, osteopatia, czyli, e, tutaj terapia, myślę sobie o terapii, e, czaszkowo-krzyżowej. Jest to terapia wyciszająca układ nerwowy, czyli po prostu, e, relaksujemy się. Właśnie wszystkie, e, wszystkie techniki relaksacji, e, psychorelaksacji, to będzie absolutnie do migren, również do napięciowych bólów głowy, ale też nie ma co się poddawać, em, i tylko jakby iść w leki, bo też te leki mm, na migrenę są dosyć silne i nie zawsze skuteczne.
Migrenowcy wiedzą, e, kiedy ten ból nastąpi, że oni już wiedzą, że ból się zbliża, jednak przy tym napięciowym bólu głowy to czasami przychodzi znikąd, nie?
Mhm. Tak.
Po prostu mamy jakiś dzień, zaczyna nas boleć głowa, nie wiemy dlaczego, e, chociaż tych przyczyn może być dużo i do tych przyczyn może należeć właśnie to napięciowe, które może wynikać, e, właśnie z naszej protrakcji głowy, w ogóle naszej postawy, wiecie, siedzenia przy kompie i tak dalej, gdzie te mięśnie tutaj z tyłu głowy są skracane.
Mhm. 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 Tak, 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 tak.
Często co ja widzę po sobie i to jest mój wielki błąd, to odwodnienie, niestety.
Mhm. Mhm. Powiedziałaś o nieprawidłowej postawie, e, mówiłyśmy też o stresie, ale to też tak naprawdę, e, dlaczego jakby stres?
Mhm.
E, raz to bodźcuje układ nerwowy, czyli znowu tutaj obecnie bardzo dużo mówi się o tym układzie nerwowym, on jest teraz tak wychwalany, Mo-, jest bardzo modny teraz.
Modny. <laughs> Ale to fajnie.
<clears throat> Ja też, e, jestem zadowolona z tego, no ale przede wszystkim ten stres, e, każdy wie, że stres nam wchodzi gdzieś tam w barki, e, no a tutaj znowu będziemy się skracać i znowu jakby powodować tą nieprawidłową postawę, nie? Także to się tak, e, zaplata.
Wyeliminowaliśmy sobie, wygooglowaliśmy sobie, e, objawy migreny, twierdzimy, że nie pasują.
Mhm.
E, no to skąd będziemy wiedzieć, czy to będzie ten napięciowy ból głowy, o którym właśnie jest ten odcinek?
Tak. E, no napięciowy ból głowy, e, będzie to najczęściej, ale naprawdę nie zawsze, taki opasający, czyli jakby nam ktoś założył, e, jakiś bandaż na głowę i po prostu nas ściskał, więc często jest ściskający. E, jakby z teorii wynikałoby, że jest to taki ból, e, jak macie skalę od zera do dziesięciu, e, subiektywną skalę bólu, to jest to taki ból na siedem, osiem maksymalnie. Jeśli mamy silniejszy ból, to też trzeba się zastanawiać, czy gdzieś tam jakiegoś tętniaka nie mamy, więc, e, jakby takie bardzo silne bóle głowy i tak radzę mimo wszystko konsultować.
Bóle na przykład po jednej stronie, nie wiem, tu na skroni, e, z tyłu i tak dalej, prawda?
Mhm. Tak, nie, to nie jest charakterystyczne, ale tak, jak na przykład miałam, e, silny ból pulsujący, e, w, w zasadzie po skroni, e, taki przypominający <laughs> bardzo mocno po prostu jakiś udar, tętniak czy cokolwiek i był mega silny, zresztą ty ostatnio też mówiłaś o tym.
Mhm. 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 Mhm.
E, no a okazało się, że tak naprawdę jest to napięciowy ból głowy, nie?
Mhm.
Bardzo fajnie reaguje na leki, na N L P Z, czyli te leki, które, te, które znamy, dosyć, e, dosyć skutecznie działa. To też może być jakiś taki, em, punkt diagnostyczny, który nam może pomóc. E, co w zasadzie wydaje mi się, że to tak głównie.
Czyli to jest tak, że jak jest napięciowy ból głowy, to lek działa, a jak jest migrena, to raczej niekoniecznie.
Tak, te leki takie N L P Z, nie? Czyli te e, typu tam A P A P, znaczy A P A P to jest e, paracetamol, e, ale ibuprom, ale też właśnie paracetamol, e, to, to raczej, raczej nam zadziała, nie? I to też nie jest jakiś taki bardzo, bardzo, bardzo mocny ból głowy, raczej taki tlący się gdzieś tam, e, nienagły, bo gdy mamy, to jest też taka uwaga, bo oczywiście gdy macie taki nagły, silny, bardzo silny ból głowy, w zasadzie, e, opisuje się, że najsilniejszy ból, który w życiu, e, przeżyły, przeżyłeś, e, pojawia się on nagle, e, i gdzieś tam właśnie mocno pulsuje, to, e, jest to gdzieś tam wskazanie do udania się na S O R i, e, prześwietlenia, gdyż właśnie tak jak wcześniej wspomniałam, może być gdzieś to taki pęknięty tętniak, lepiej mimo wszystko to wykluczyć, bo to dotyczy też osób młodych i zdrowych.
Mhm. Czyli już wiemy e, mniej więcej, jak rozróżnić, e, czy mamy tą migrenę, czy napięciowy ból głowy.
Mhm.
To co my, jako my sami sobie, jak możemy sobie e, pomóc przy tym właśnie napięciowym bólu głowy, o którym jest ten odcinek. E, możemy sobie właśnie pomóc takim auto, autoterapią, automasażem, e, który właśnie Wam e, pokażemy.
Mhm. Mhm.
Może pomóc, co nie? Niekoniecznie od razu, może wywołać taki efekt jeszcze bardziej przebodźcowania i jeszcze mocniejszego bólu, bo spokojnie no, podrażniamy jednak ten układ nerwowy i on musi też mieć czas, żeby ochłonąć, prawda, zregenerować się i tak dalej.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Ehm, to co? O, w jakich obszarach w ogóle będziemy sobie tutaj pracować?
Mhm. E, no tak, myślę, że, y, musimy się skupić na tych najważniejszych, najbardziej powierzchownych, które możecie z łatwością jakby znaleźć. Nie potrzebujecie do tego jakiejś wielkiej wiedzy, e, anatomicznej. E, także na pewno najbardziej wpływający na, na napięciowe bóle głowy będzie ten obszar pod potylicą, czyli jak mamy kość potyliczną, e, to dosłownie pod. <laughs> Między odcinkiem szyjnym, a tak naprawdę głową, nie? E, I tam mamy takie okropne, krótkie, małe, poskręcane mięśnie podpotyliczne, które, e, są, ten obszar jest bardzo mocno unerwiony i unaczyniony.
Cała nasza grupa mięśni podpotylicznych, bo jest tam ich e, kilka, sześć, bo one są parami, tak.
Sześć? Chyba.
Jeden z tych mięśni przechodzi, jego włókna przechodzą przez czaszkę i przyczepiają się do opony twardej, więc ma to kolosalne znaczenie, co nie?
No. E, dalej przyczepia nam się czepień ścięgnisty, czyli mięsień, który znajduje się tutaj na czasze. Uuu, ładnie odmieniłam. E, Właśnie, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że tutaj też mamy mięsień, e, także idzie nam taki mięsień, tutaj przyczepia nam się do e, kości czołowej, do tutaj nad brwiami w zasadzie. E, no i co? I dlatego też ten obszar bardzo często będzie nam e, dawał e, właśnie ten problem bólowy. To, co już wcześniej Justyna powiedziała, że my bardzo dużo teraz spędzamy w tej pozycji głowy w protrakcji, te, czyli tego wysunięcia, co powoduje, że te mięśnie jeszcze dodatkowo się skracają. A tak jak powiedziałam, i tak one są bardzo mocno, one są krótkie, takie najczęściej jak się je dotyka mocno przebodźcowane, więc jeszcze postawa będzie nam jakby powodowała, że problem jest większy, a bardzo fajnie z nimi można podziałać, więc e, dosyć fajna opcja.
Mhm. Mhm.
Czyli zaczynamy od mięśni podpotylicznych, obszaru pod potylicą. E, my sobie tutaj zrobiłyśmy taką wersję ze skarpetą, e, trochę z za dużymi piłeczkami. Tutaj mimo wszystko fajniejsze by były piłeczki tenisowe i mamy e, dual balla za dziesięć złotych, nawet mniej.
A normalny kosztuje dwadzieścia.
Ja polecam, bo jest bardziej ruchome i po prostu można łatwiej dostosować do swojego ciała, natomiast ten dual ball jest sztywny, więc uważam, że no i też można sobie dobrać miękkość piłeczki, bo na przykład te, które są w dual ballu, bądź też te, które my tu mamy, są bardzo twarde.
Mhm.
Ja wolę mimo wszystko produkty ciągtkę większe, więc piłeczka tenisowa jest idealna wręcz do tego.
Ciutkę większe.
No i co? I będziemy się kłaść, także przyjemnie się robi. W takim razie
No to co, drogi pacjencie, proszę się położyć na plecach.
zdejmę butki, bo nowa kozetka.
<laughs> Dobra, i tą oto naszą e, piłeczkę Dual Ball kładziemy sobie właśnie w tej okolicy podpotylicznej, czyli w miejscu, gdzie mamy tutaj kość potyliczną, mamy tutaj takie wystające, fajne e, miejsca. Kładziemy sobie właśnie w tym obszarze piłeczkę, co jest istotne tutaj, pójdę z drugiej strony może. Istotne tutaj, żeby nasza pozycja głowy była neutralna, czyli nie chcemy mieć tutaj ani zgię- wyprostu, ani zbyt dużego zgięcia, dobra? Pozycja głowy ma być neutralna. Nie chcemy też prowadzić głowy do protrakcji, czyli nie chcemy, żeby te piłeczki były tu za nisko, żeby ta głowa sobie tutaj wisiała, tylko typ-, celowo właśnie kładziemy sobie w tym obszarze pod tymi, e, kłykciami, e, żeby trafić do naszej podpotylicy.
Czuły.
No i co? Możemy, wchodzi generalnie o to, że chcemy się położyć, pacjent się relaksuje, oddycha swobodnie i chcemy się w tej piłeczce zatopić. Chcemy się właśnie w nią ładnie wtopić, żeby ona, e, powiedzmy, że dotarła, e, do naszej podpotylicy. I kiedy już poczujemy taki właśnie relaks i że, e, jest to w miarę komfortowe, bo na początku mm, może nie być to zbyt miłe, możemy sobie powoli ruszać głową, jakby takie Tak, jakbyśmy robili lekkie tak, lekko sobie dociskać tą brodę, dociskać sobie głowę, żeby...
Mm. Matko, jak mnie boli.
Jeszcze istotną rzeczą jest to, żeby to nie było też zbyt mocne, że tam powiedzmy w skali od jeden do dziesięciu to byłby ból okolicy siedem, żeby też nie za mocno przebodźcowywać tego układu nerwowego. To wszystko powinno być w takiej skali, wiecie, do wytrzymania.
I automasaż po prostu swoimi dłońmi możemy zrobić sobie takie ruchy rozcierające kręgosłup i pomiędzy, po obu stronach kręgosłupa mamy mięśnie i te mięśnie podpotyliczne gdzieś, tak jak wcześniej mówiłyśmy, znajdują się pod guzami. Kciuki się znajdują po obu stronach kręgosłupa i wykonujemy sobie taki ruch rozcierający, czyli ciach, nie? Takie kółeczka sobie robimy. Ja też zawsze, bo tutaj pracujemy tylko na mięśniach podpotylicznych, natomiast ja u pacjentów też pracuję przez całą szyję, bo tam też te napięcia a, są. Także w zasadzie możecie sobie od góry do powiedzmy C pięć, C sześć, czyli no przez cały tak naprawdę kark sobie to rozmasować. E, ja osobiście jako automasaż dużo bardziej wolę tą piłeczkę, ale jak nie macie piłeczki albo macie po prostu więcej czasu, to też jest dla Was w jakiś sposób przyjemne, to śmiało, nie? No tak, jak już sobie e, rozluźniliśmy napięcie, to teraz by trzeba było ten, e, ten obszar rozciągnąć. Zawsze tak się robi, e, żeby utrzymać efekt terapeutyczny. No i teraz e, ogólnie pacjent, my tutaj posadziłyśmy pacjenta na krzesełku. E, ustawiamy się w takiej pozycji mniej więcej, żeby to ucho było w linii wyrostka barkowego i teraz robimy ruch przeciwny, czyli jak e, ciągle spędzamy w tym, to chcemy go cofnąć. Palec na brodę e, trafia i cofamy maksymalnie e, brodę, tak, że robi nam się to taki podwójny podbródek, bardzo pięknie wyglądający. Trzymamy dziesięć sekund i po dziesięciu sekundach rozluźnij. I oczywiście jak rozluźniamy, to już nie wracamy do tej pozycji tam <laughs> daleko, dokładnie, tylko do tej pozycji ucho-bark. Jeśli natomiast macie problem z tym ruchem, gdzieś tam robicie, możesz zaprezentować Justyna, gdzieś tam robicie jakoś, no na przykład tak, albo gdzieś tam często na przykład zginacie, prostujecie, tak nie za bardzo, jakby jest to taki ruch, to ma być ruch w płaszczyźnie poprzecznej, czyli idealnie ciach, ciach.
W napięciowych bólach głowy będzie cały obszar tutaj stawów skroniowo-żuchwowych, czyli nasz nieszczęsny żwacz, który jest, to jest taka ciekawostka, jednym z naj, najsilniejszym mięśniem w naszym e, ciele, na centymetr kwadratowy oczywiście.
Najsilniejszym.
Mięsień ten jest po prostu przebodźcowany, cały czas coś mówimy, żujemy i tak dalej, cały czas go używamy, w związku z tym ten mięsień naprawdę dostaje po dupie, ale my możemy sobie z nim poradzić.
Tak. To, to odkrycie, że można sobie radzić ze żwaczem, tak naprawdę Naprawiło moje życie, <laughs> bo wcześniej tylko właśnie podpotylica, kark i tyle. A tak naprawdę na przykład w moim przypadku tu był główny problem i właśnie też miałam takie objawy e, z, jak z nerwu trójdzielnego, czyli mrowienie e, połowy twarzy i tak naprawdę to wszystko było, wynikało właśnie z napięcia żwacza.
Mhm. Mhm.
Też bardzo często bóle zębów wynikają z tego napięcia. Ogólnie jak go znaleźć? Bardzo prosto. Wystarczy położyć sobie e, na kątach żuchwy, czyli jak macie po prostu żuchwę, to gdzieś tam się e, z tyłu e, lokujemy i po prostu zaciskamy sobie zęby.
Tak, to jest ten, ta wielka gruda mięśniowa, którą gdy zaciśniemy zęby, to ona się nam tutaj wydostaje.
Mhm.
No i tak jak e, mówimy, ważny jest ten timing, czy któraś strona się napina szybciej i też można zaobserwować, czy właśnie któraś strona jest bardziej przypięta, czy właśnie z jednej strony obserwujemy tutaj, że jest mocniejsze napięcie, czy z drugiej jest e, luźniej, nie?
Mhm. Mhm.
To jest istotne.
Tak. Przed e, samą autoterapią w ogóle zobacz, zobaczcie sobie właśnie to napięcie, ale też otwórzcie sobie po prostu buzię, e, tak mniej więcej ile, na ile jesteście w stanie ją otworzyć, bo naprawdę będziecie w szoku, jak to potem e, jakby sprogresuje, nie? Można zastosować technikę powięziową, czyli będziemy sobie rozciągać jakby od zewnątrz, e, powierzchniowo e, tą strukturę. I teraz tak, zaczepiamy się, jak mamy kość jarzmową, czyli tutaj tą kość nad policzkiem, schodzimy sobie do boku e, i e, co? Zaczepiamy się e, pod tą kością, ściągamy sobie skórę w dół dosyć stabilnie i otwieram sobie buzię. I zamykam. I znowu zaczepiam się, ciągnę delikatnie w dół. Ogólnie jestem na stawach, więc od razu też wyczuwam, czy któryś staw mi się bardziej otwiera, bądź mniej yy, i też w jakim tempie.
Mhm.
I też jak ciągnęliśmy w dół, tak też można od dołu do góry. I teraz zaczepiam się yy, też pod tą kością jarzmową, za yy, nad żuchwą zaczepiam się i w górę, a żuchwa w dół. To tak jak wcześniej mówiłyśmy ciągle o tym przebodźcowaniu, naprawdę bardzo łatwo przejść tą granicę i doprowadzić do jeszcze większego bólu głowy, czyli na przykład zawsze zalecam na przykład dziesięć powtórzeń takiego rozciągania, potem sobie chwilę odpocznij, e, zrób sobie trzy razy dziennie, ale po jednej serii na przykład, nie? dziesięć razy, żeby tam nie przemasować tego, bo bardzo często się tak zdarza, że po pierwszej tych terapiach jest właśnie jakby odwrotna reakcja.
Mhm.
Zmieniamy coś w swoim e, układzie nerwowym i mu się to nie podoba po prostu.
Mhm.
Też bardzo ważną rzeczą, jeśli macie bóle głowy, rezygnujemy totalnie z żucia gumy. To jest podstawowy błąd, który ja też popełniałam i naprawdę e, no, samo żucie gumy po prostu napina nam żwacz. Ja teraz obecnie jak żuję gumę, to zawsze potem sobie rozluźniam. Już tak profilaktycznie. Palpować. Mięsień skroniowy, właśnie tak jak Justyna przed chwilą pokazała, w ogóle idealnie.
E, czyli...
Dokładnie, bo to idealnie odwzorowuje w ogóle bóle głowy.
Mhm.
Jak są jakieś, wiecie, reklamy i tak dalej, bólów głowy, to zawsze y, są takie zdjęcia i taka miniaturka też chyba będzie, nie?
Mhm.
Bo wiadomo, o co chodzi. No i tutaj mamy nasz mięsień skroniowy, który jest tak naprawdę bardzo duży. Jest to obszerny, płaski mięsień, który znajduje się w naszym dole skroniowym. No i łatwo go wypalpować tutaj, jak sobie często, kiedy mamy bóle głowy i tak dalej, to tak nie myśląc za dużo, po prostu robimy sobie coś takiego, co jest właśnie spoko.
Mhm. No i co? No i to jest też bardzo silny mięsień, który będzie nam bardzo mocno wpływał na ten staw skroniowo-żuchwowy. E, I również możemy sobie zrobić taką formę e, masażu powięziowego, czyli znowu będziemy działać sobie powierzchownie na skórze i powięzi. E, I również zaczepiamy się, tym razem jesteśmy e, bardziej z boku, e, powiedzmy jak mamy e, ucho, to zaraz to na pewno przybliży, to pokażemy dokładniej. Staramy się być pod tym dołem skroniowym i też ja robię to zawsze trzema palcami, e, tylko że ja mam małe palce, więc możecie dwoma, jednym.
To możecie.
<laughs> No i co, zahaczam sobie, zahaczam się w tkankę, podciągam ją delikatnie w górę i otwieramy buzię. I delikatnie przesuwam e, swoje palce w górę. To czasami możecie e, wyczuć jakieś grudki, jakieś takie miejsca, e, które Was bardziej bolą. Polecam, żeby docisnąć, chwilkę przytrzymać, e, bo możecie sobie fajnie tutaj rozpracować te takie punkty wzmożonego napięcia, nie? Dobra, no to tak jak już jesteśmy na tej czasze, to mamy również, tak jak wcześniej wspomniałam, ten czepiec ścięgnisty, e, który również będzie nam, e, będzie bardzo napięty po prostu, więc są takie dwie fajne techniki na rozluźnienie tego obszaru.
Moje ulubione.
I pierwsza to jest, w ogóle nie wiem, czy mnie moja autorska albo moje koleżanki, ogólnie nie uczyłam, nie uczył mnie tego nikt, po prostu stwierdziłam, że bardzo fajnie, e, jak u dziewczyn, u kobiet, jak są włosy, to można po prostu za te włosy delikatnie pociągnąć i to naprawdę jest bardzo przyjemne, więc po prostu e, chwytam sobie przy końcóweczce <laughs> i delikatnie odrywam, tak jakbym chciała po prostu oderwać tą skórę e, od, wiecie, czaszki i to naprawdę, tak, to jest naprawdę bardzo przyjemne i ogólnie na całej Na całym, na całym obszarze głowy.
Mhm. Po prostu odklejamy powięź.
Druga rzecz, można sobie porozciągać. Chwytam sobie tak, jak mnie boli ta głowa, że tak powiem, czyli po obu stronach i sobie, i sobie najpierw Sprawdzam, czy w którąś stronę, wiecie, skręcam w jedną stronę swoją czachę, w drugą stronę tą skórę na czaszce i sprawdzam, u mnie na przykład w tą stronę mniej działa, więc wtedy sobie delikatnie, jakbym chciała rozciągnąć, skręcić tą czaszkę. Ok, no i e, opracowaliśmy sobie już tył, e, bok, więc wypadałoby również przód. E, I jeśli chodzi o przód, to tutaj mamy też mnóstwo naczyń, nerwów, w ogóle e, przód gardła. W zasadzie przód szyi jest e, miejscem, gdzie bardzo dużo się dzieje i można z wieloma mięśniami pracować, e, więc to jest taki obszar, e, który by nam zajął dwie godziny, żebyśmy to omówiły, także na pewno nie teraz, ale bardzo taką prostą, powierzchowną techniką jest e, też takie powięziowe rozluźnienie przodu. Ogólnie e, przód szyi, tak jak wcześniej opowiadałyśmy o tym, że wysuwamy tą głowę do przodu, powodujemy to, że skracamy sobie te mm, struktury z przodu szyi, więc bardzo często ból gdzieś będziemy miały w mieli w głowie, na karku, a tak naprawdę przyczyną będzie tutaj ta, ta napięcie z przodu, więc taką najprostszą, bardzo fajną e, autotechniką jest rozciąganie e, sobie właśnie tej szyi. No i tutaj e, zachęcam Was albo, e, żeby sobie położyć nasady e, dłoni na mostek, albo można sobie palca, palce położyć po prostu na mostku, e, nasady dwie, obie, tak jak hop. I teraz najpierw dociskam do, do ciała, ściągam w dół i będę sobie pracowała przez wyprost głowy i delikatnie rozciągam. Można sobie śmiało e, skręcać tą głowę, czyli nie trzeba tylko robić wyprostu, ale można gdzieś tam bardziej po boku, to tak jak Wam ciało podpowiada, mm-hmm, jak przyjemnie. E, zachęcam co najmniej trzy minutki sobie zrobić taką, taki relaksik, naprawdę jest przyjemne, powinniście czuć takie e, rozciąganie, może być delikatne szczypanie, to są takie odczucia z rozciągania powięzi, e, więc e, polecam.
To tyle z technik, które dla Was przygotowaliśmy. To są takie, no, podstawowe, powiedzmy, że tego jest naprawdę mnóstwo, jest bardzo dużo mięśni do opracowania, jest bardzo dużo technik do pokazania i technik do zrobienia.
Mhm.
Pokazaliśmy Wam tutaj <laughs> takie parę najprostszych. Mam nadzieję, że coś z tego skorzystacie, wypróbujcie to na sobie. Mm, no i dajcie znać, czy, czy lepiej, czy i żyjmy bez bólu.
Żyjmy bez bólu. Uuu.
Wow.
Wow.
E, więc zostawcie to i sub i komć, to już mówiłam. E, no i ma, jeżeli Wam się podobało, to możemy zrobić wersję też hard.
Tak.
Wersję hard z wkładaniem rąk do buzi.
<laughs> Tak. Y tak.
<laughs>
<laughs>